Niczym mityczny Charon przeprawiam się promem na drugi brzeg, ale okoliczności są dużo przyjemniejsze, bo to nie Styks, a starorzecze Narwi i ten drugi brzeg to wyspa, a na wyspie rzeczy porównywalne jedynie z zawartością wyspy skarbów. W zasadzie jak Gene Hackman w filmie O jeden most za daleko, Hackman grał tam generała Sosabowskiego, mógłbym krzyknąć ciągnąć linę, sznur, ale że wymowę polską mam od Hackmana daleko lepszą, więc oswobodziwszy się pierwej z łańcuchów, przejdę od razu do stołu i poprawną polszczyzną przedstawię Państwu wszystkie składniki kolejnej potrawy. Po pierwsze, filety z miętusa. To ryba, która tutaj pluszcze sobie w Narwi, chyba że jest złowiona i przygotowywane są z niej filety, wtedy już nie pluszcze. Poza tym mam tu bułkę tartą, jajka, śmietanę, suszone prawdziwki, już trochę namoczonych grzybów spoczywa w garnku. W drugim garnku już gotuje się zwykły jarzynowy wywar. Z tego wszystkiego zrobię krokiety z miętusa w sosie grzybowym. Tutaj mam w garnku marchewkę, mam seler, koperek, natkę pietruszki. To jest lekko osolone i wystarczy, jak się to pogotuje około 20 minut. Może się rozgotować, ponieważ i tak potem mięso będzie odciskane i siekane. I od razu świecę gaz pod garnkiem, w którym są namoczone w wodzie grzyby. One się też powinny zagotować i całkowicie zmięknąć. Masło z żółtkiem jest roztarte prawie dokładnie, prawie absolutnie. Prawie to jeszcze będzie mieszane, a poza tym to masło i tak się jeszcze tutaj podtopi. Robię sobie miejsce, bo teraz będę próbował, czy ryba już jest dobra. I jeśli jest dobra, będę musiał ją posiekać. Filet jeden ląduje na stole. Najpierw on musi bardzo dobrze odcieknąć, jak najmniej wody. I proszę bardzo, i sprawdzamy. Przede wszystkim jest to potwornie gorące. Oddzielę to od skóry, a nawet nie trzeba, jest mięciutkie. Można to teraz śmiało, dwoma nożami, tak, po samurajsku. Całkowicie posiekany miętus może już znaleźć się w misce razem z utartymi żółtkami i masłem. Podsunę sobie deskę, żeby ten miętus mi nie spadł na ziemię, bo żal uronić chociaż odrobinę miętusa. I za chwilę to samo powinienem zrobić z grzybami. Zaraz sprawdzimy, czy są miękkie i będziemy je siekać, jeśli miękkie są. To na razie odkładamy i prawdziwki.
Potwornie gorące, ale jednego w tym miejscu spróbujemy naciąć. Idealnie miękkie. Większość z tych posiekanych grzybów dosypuję do farszu miętusowo-żółtkowo-maślanego, a odrobinkę do podprawienia sosu. On będzie jeszcze śmietaną zaprawiany. I teraz coś, co powinno połączyć te wszystkie składniki w misce w jedną całość, mianowicie piana z białek. Białka nie są wprost z lodówki, więc nie wiem, jak mi się ta piana będzie ubijać, że na pewno trzeba je odrobinę posolić i włożyć w to odrobinę fizycznego trudu. Piana stoi mocno jak nasi pod Kircholmem. Teraz trzeba dodać ją do reszty farszu i bardzo dokładnie całość wymieszać. Dokładnie, żeby tej piany od razu nie zważyć. Teraz koperek. Może to być też natka pietruszki, ale jakoś do ryby bardziej koperek mi pasuje. Posiekany byle jak, byle nie było tych końcówek grubych. To wszystko wrzucam. Sól i bułka tarta. Bułka tarta na samym końcu, bo chodzi o to, żeby to wszystko miało konsystencję na tyle gęstą, żeby dało się z tego formować coś w rodzaju krokietów. Ta konsystencja jeszcze nie jest odpowiednia, jest za rzadka, więc dosypuję garść bułki tartej i myślę, że teraz już wszystko nadaje się do ostatecznego wyrobienia. Widzą Państwo, bardzo szybko, bardzo prosto, bułka ze wszystkich stron i gotowe do smażenia. Już wrzuciłem na patelnię przed chwilą masło, ono się powoli roztapia, więc muszę dokończyć sos. Więc potrzebuję jakąś miseczkę. Grzyby już w miseczce mi nie są potrzebne. I śmietana wiejska, kwaśna oczywiście śmietana. Tutaj jest jej za dużo. Tyle, myślę, wystarczy. Trzeba ją nieco osolić, żeby się nie zważyła. Wymieszać, dodać do sosu, dokładnie rozmieszać i jeszcze całość doprawić, bo to jest tylko wywar grzybowy, niczym nie podprawiany, więc będzie potrzebował jeszcze dość sporo soli i myślę, że nieco pieprzu. Pod tym się jeszcze nie gaz nie świeci. Już doprawiam. Dużo soli, pieprz i za chwilę to zagotuję i sos będzie gotów w momencie, jak będę mógł kłaść na patelnię nasze knedelki z miętusa. Jak sos się zagotuje, to na samym końcu jeszcze zaprawię go odrobiną mąki z odrobiną śmietany, żeby zgęstniał. A teraz mogę już kłaść knedelki na patelni. Trzeba je najpierw otrzepać z nadmiaru bułki tartej i jeden po drugim niech się smażą.
Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Sos jest zaprawiony ostatecznie i wystarczająco gęsty, a knedelki nadają się do zdjęcia z patelni. To powinien być półmisek, żeby tak godną rzecz móc pokazać należycie. Wyjmuję po kilka naraz. Dwa mi się udało, bardzo gorące, ale pięknie, złociutkie i chrupiące jak należy. O, bardzo proszę. I teraz sos grzybowy. Nie na, ale obok. I jeszcze coś, co ucieszy oko, końcowy efekt. Bardzo proszę. Knedelki z miętusa w sosie grzybowym. Coś takiego można jeść na bezludnej wyspie pod warunkiem częstych i regularnych dostaw. A na koniec wizyty w dworku nad Łąkami rzecz, którą lubię najbardziej. Turecka parowa sauna, bardzo zbliżona do rosyjskiej bani, a skoro sauna o rycie wschodnim, to również biesiada, to również jedzenie, bo te dwie rzeczy są ze sobą nierozerwalnie połączone. Proszę spojrzeć, jakie tu mamy piękne domowe wypieki, chleb zrobiony w piecu opalanym drewnem, wędliny. Skupmy się na tych, to są dwa rodzaje słoniny, jedna wędzona i marynowana w ziołach, a druga tylko solona i dojrzewająca, taka na sposób ukraiński albo białoruski. Na wschodzie dalej się tak robi słoniny. Co tutaj jeszcze mamy? Małosolne, przepiękne ogórki o delikatnym, muślinowym wręcz wnętrzu, marynaty, uchylmy koronki, to są marynowane kurki. Mamy tutaj jeszcze bardzo przyjemne nalewki i rzecz, na której najbardziej mi zależy, aby opowiedzieć Państwu, co to jest, przynajmniej opowiedzieć. To jest twaróg, dojrzewający twaróg. Kiedyś w okolicach Białegostoku ser się soliło i warstwami układało go w beczkach i on potem dojrzewał. Podobna koncepcja do góralskiego bundzu z owczego mleka. Ten ser z pewnością z beczki nie pochodzi, ale w każdym razie na pewno on dojrzewał. On ma właśnie taką lekko dziurkowaną w środku konsystencję. Tradycja wschodnia każe uczynić rzecz jeszcze jedną, mianowicie każe zaraz po wyjściu z sauny, po ewentualnym przekąszeniu czegoś, zanurzyć swe ciało w najbliższym dostępnym zimnym akwenie. Taki akwen tutaj jest. Więc ja już będę się z Państwem żegnał i wskoczę tutaj. To jest boczna odnoga Narwi. Korzystam z nieobecności łabędzi, bo rozsierdzone łabędzie podobno gorsze są od wściekłego rosomaka. Kłaniam się Państwu nisko. Do widzenia.